Powiedz mi szczerze, ty naprawdę dalej siebie nie doceniasz? Bo ja nie wiem, na co ty czekasz? Czy jak prezydent przyleci z medalem? Zrobiłaś projekt, ogarnęłaś dzieci, przetrwałaś zespół napięcia przedmiesiączkowego, nie wybuchłaś w Lidlu i mówisz, e, tam to nic wielkiego. Nie. Ja tylko tak, wiesz, przypadkiem uratowałam świat, zrobiłam obiad, wyczyściłam karmę rodu i jeszcze medytowałam. Tak. I pewnie jeszcze w tym czasie uczyłaś delfiny języka migowego, co? Kochana, ty nie masz niskiej samooceny. Ty masz sabotażystę w środku z mikrofonem i głośnikiem J B L. I on ci cały czas mówi: za mało, za wolno, za późno. To teraz ja. Zrobiłaś cokolwiek dziś? Oddychasz? Nie zabiłaś nikogo? Brawo! Zasługujesz na uznanie i kropka. A jak ci jeszcze raz się wyrwie, to nic takiego. To przypomnij sobie, że ja tu stoję i krzyczę. To coś wielkiego, dziewczyno. I jeszcze jak. Doceniaj siebie, bo jesteś najlepszą inwestycją, jaką kiedykolwiek zrobisz. A medal? Sama sobie kup i go noś z dumą.